Kiedy John zobaczył zakonnicę stojącą samotnie na ciemnej, samotnej drodze, był sceptycznie nastawiony do podwiezienia jej, ponieważ droga cieszyła się złą sławą, ale John uległ swojej życzliwej naturze. Gdy przejażdżka dobiegła końca, zakonnica wyraziła swoją wdzięczność w sposób, którego John się nie spodziewał. Nie uwierzysz, jak mu podziękowała. John został kierowcą ciężarówki z konieczności. Dorastał w domu, w którym brakowało mu rodziców, którzy mogliby go kochać, opiekować się nim i nim kierować. Jego ojciec nieustannie go bił, a jego matka nigdy nie znalazła odwagi, by stanąć w jego obronie. John był w liceum, kiedy zdecydował się, że dłużej tego nie zniesie. Uciekł z domu. Podczas podróży autostopem przez kraj John spotkał starego kierowcę ciężarówki, który od razu wyczuł, że ma kłopoty. Zapytany, w czym tkwi problem, John otworzył się przed nim. Podzielił się tą historią. Poruszony historią młodego człowieka, mężczyzna postanowił mu pomóc. Zabrał Johna do swojego domu, gdzie wychowywał go jak rodzinę. Kiedy John skończył dwadzieścia osiem lat, jego przybrany ojciec doradził mu, że najwyższy czas, aby znalazł sobie bardziej stabilną pracę. Do tego czasu pomagał staruszkowi w załatwianiu różnych spraw. Teraz nadszedł czas, aby zaczął rozglądać się za różnymi możliwościami i znalazł taką, która najbardziej mu odpowiadała. Z rekomendacją ojca zastępczego John dostał pracę jako kierowca ciężarówki i rozpoczął karierę. Rok później John ożenił się z piękną kobietą Cindy, która zaszła w ciążę kilka miesięcy po ślubie. Para nie zdawała sobie sprawy, że urodzą im się trojaczki. To spowodowało komplikacje zdrowotne, które sprawiły, że Cindy nie mogła pracować, więc została żoną pozostającą w domu i pomagała Johnowi w każdy możliwy sposób. W odpowiednim czasie Cindy urodziła zdrowe trojaczki. Dwóch chłopców i dziewczynkę. Wraz z pojawieniem się dzieci, John, który nie chciał być nieodpowiedzialny jako ojciec, zwiększył liczbę swoich zmian w trasie, a jego determinacja, by zapewnić rodzinie dobrą opiekę, skłoniła go do szukania dodatkowych źródeł pieniędzy wraz z przyjacielem. Wkrótce znalazł pracę, która płaciła mu więcej niż zwykle za transport produktów. Jego celem było wykorzystanie pieniędzy uzyskanych z pracy na zakup własnej ciężarówki, aby nie musiał płacić czterdziestu procent swoich zarobków. Co więcej, dzięki dodatkowemu dochodowi byłby w stanie zaspokoić wszystkie potrzeby i pragnienia swojej rodziny. Brzmi to jak dobry plan, prawda? Niestety, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Aby zmaksymalizować swoje zarobki i przewieźć więcej towarów, John i jego przyjaciel postanowili zmniejszyć ilość czasu spędzanego na spaniu i odpoczywaniu. Było to korzystne z finansowego punktu widzenia, ponieważ pozwalało im otrzymywać wynagrodzenie za każdą godzinę jazdy.
Nie musieli też wydawać pieniędzy na nocowanie w motelach, ale pewnej nocy wydarzyło się coś tragicznego, gdy John siedział za kierownicą, jadąc do następnego miejsca dostawy. Niestety John zasnął na kilka sekund. Obudził się dopiero wtedy, gdy zderzyła się z nim inna ciężarówka. Kiedy zderzył się z inną ciężarówką, w wyniku zderzenia John stracił przytomność, ale jego przyjaciel nie przeżył. Proces rehabilitacji był długi i żmudny, co doprowadziło do utraty przez Johna oszczędności życia. Jego rodzina, która wcześniej wygodnie żyła, pogrążyła się w nędzy. John był wytrwałym człowiekiem, dlatego nie zajęło mu dużo czasu, aby wrócić na drogę. Niestety musiał pracować jeszcze przez kilka lat, zanim mógł sobie pozwolić na zakup własnej ciężarówki. Podczas pierwszej podróży po wypadku wydarzyło się coś nieoczekiwanego. John jechał samotnie i potrzebował miejsca, w którym mógłby zatrzymać się na noc, zanim stanie się zbyt wyczerpany. Nie mogąc pozwolić sobie na motel, postanowił zaparkować na poboczu drogi i przespać się tam, aby dotrzeć do następnego postoju. Musiał przejechać przez ciemną drogę. Gdy miał skręcić z powrotem na autostradę, zauważył zakonnicę stojącą samotnie na poboczu drogi. Zakonnica wyciągnęła rękę, prosząc o podwiezienie. John rozważał pozostawienie jej na poboczu. Słyszał kilka historii o kierowcach ciężarówek okradzionych na drodze. Nie chciał być jednym z nich. Jedyne pieniądze, jakie miał, pochodziły z ostatniej dostawy i były przeznaczone dla jego rodziny. Już miał odjechać, ale wtedy zauważył wyczerpaną i przestraszoną minę zakonnicy. To sprawiło, że się zatrzymał i ponownie rozważył swoją decyzję. Dokąd zmierzasz? Zapytał po opuszczeniu szyby. Do domu, odpowiedziała, a on dał jej znak, by wsiadła do ciężarówki. Zakonnica wsiadła do ciężarówki. John odjechał, zanim jeszcze usadowiła się na swoim miejscu. Kiedy zobaczył, że drży, podał jej swoją kurtkę. Wtuliła się w obszerne okrycie i niemal natychmiast zasnęła. John zastanawiał się, kiedy znalazła się na tym odcinku drogi i dlaczego udała się do baru. Nie było to miejsce, w którym powinny przebywać zakonnice, zwłaszcza o tej porze nocy. Ale John zachował swoje myśli dla siebie. W końcu dotarli do miejsca. Obudził zakonnicę, ale ona miała wielką prośbę. Muszę tylko coś odebrać, a potem potrzebuję podwózki do następnego miasta, powiedziała. John uznał prośbę za podejrzaną. Kusiło go, by jej odmówić i kontynuować podróż, ale nigdy nie należał do osób, które potrafiłyby odmówić bezbronnym ludziom. W porządku, ale zrób to szybko, odpowiedział z ulgą. Pospieszyła do baru najszybciej jak mogła, ale nie wyszła na czas. John był zmęczony i głodny. Rozważał odjechanie, ale pomyślał o tym, że jego żona by tego nie pochwaliła, więc został.
Kilka minut później zakonnica wyszła z klubu, ale nie była sama. Była z inną kobietą, która wydawała się być pod wpływem. Za kobietą stało kilku opryszków, którzy uważnie je śledzili. John wyczuł niebezpieczeństwo. Natychmiast wyskoczył ze swojej ciężarówki i ruszył w ich kierunku. Kazał bandytom odejść, ale oni nie ustąpili. Został zmuszony do zapłacenia im swoim całym zarobkiem. Zbiry zostawiły ich w spokoju. Następnie John odwiózł kobiety i nie zatrzymywał się, dopóki nie były daleko. Zakonnica dawała mu wskazówki, aż dotarli przed ogromny ośrodek rehabilitacyjny. Przed rezydencją czekał starszy mężczyzna. Zakonnica wysiadła z ciężarówki i próbowała sama wyciągnąć kobietę. John przyszedł jej z pomocą. Kobieta była bardzo słaba, prawie zemdlała. W końcu zakonnica opowiedziała historię tej osoby. Okazało się, że ta kobieta była wykorzystywana, a starzec to jej ojciec. Ten staruszek był bardzo bogatym mężczyzną. Po usłyszeniu tego, co zrobił John i że uratował jego córkę, postanowił zrobić mu największy prezent. Kupił mu ciężarówkę. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że historia Wam się spodobała. Do usłyszenia w następnej.